Nazywam się Aleksandra Sosnowska i przez ostatnie 2 lata koordynowałam jeden projekt. Na samym początku to była Akademia Bezpieczeństwa Łańcuchów Dostaw, drugi to był wykład Akademia Menedżera Logistyki. Na samym początku chciałabym podziękować osobom, które razem ze mną jakby tworzyły ten program, wszystkie, które miały jakiś swój wkład i dzięki którym mam nadzieję, że te wykłady, że wszystkim się podobały. Jednocześnie jest mi bardzo miło, że tyle osób chciało chodzić na te wykłady. Mam nadzieję, że wszystkim się podobały, że wniosły coś do ich życia i że wykorzystają to, co zapamiętali, bądź może co tylko skojarzyli w swoim przyszłym życiu, bo tak naprawdę to wszystko, co robimy, robimy dla studentów, żeby mogli rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Wiadomo, że przy takiej organizacji często zdarzały się na przykład takie malutkie wpadki i na przykład jedną, którą pamiętam, to było jak przyszedł pan prelegent i nie mieliśmy przygotowanego dla niego prezentu, bo szafa była zamknięta, w której znajdowały się kubki, więc pan prelegent sobie mówił, a my szybko biegamy, żeby zorganizować dla niego prezent. <laughs> Mam nadzieję, że wszystkim podobała się tematyka warsztatów. Zawsze staraliśmy się, żeby były urozmaicone i na przykład występowało u nas bardzo dużo firm, takie na przykład jak DB Schenker, który opowiadał o przepisach ADR, czy firma Ekspert Celny, którą prowadziła nasza pani Tymińska. Również nie zabrakło takich światowych firm jak Hafen Hamburg, który przyjechał do nas pan, który normalnie pracuje w porcie w Hamburgu w Niemczech i ostatnio na przykład mieliśmy warsztaty zorganizowane przez firmę Siódemkę. No i oczywiście główną firmą, która z nami współpracowała przez całe 3 lata, jest firma Flextronics, która również jest mecenasem naszej konferencji.
Cześć, z tej strony. Chyba mnie już troszeczkę kojarzycie. Ostatnio na konferencji, jeżeli byliście na niej, byłem konferencjerem razem z Weroniką Kuklą. Ale pozostawmy to wszystko dla tych, którzy byli. A ci, którzy jeszcze mnie nie znają, to nazywam się Marcin Witek i jestem studentem Akademii Obrony Narodowej. W imieniu naszego koła KNSL AON dziękuję wszystkim za przybycie na naszą konferencję Logistyka Bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że równie dobrze bawicie się tak jak my, a po imprezie nie bolały Was za bardzo głowy i mogliście w dobrym stanie wrócić do swoich domów. Gratuluję wygranym i mam nadzieję, że w następnym roku wszyscy pokażą jeszcze wyższy poziom niż w tym roku. Teraz będziecie mieli okazję usłyszeć, co ja mówiłem na konferencji o właśnie projekcie konfvlog. Wybaczcie koledze, że trzęsły mu się ręce, ale widocznie był pod wielkim wrażeniem tego, co mówiłem. Wychodząc z inicjatywą właśnie utworzenia serii filmików Które miałyby informować o wydarzeniach związanych z konferencją, bo każdy, kto organizował chociaż raz konferencję w swoim życiu, wie, że to nie jest kwestia wynajęcia sali, zaproszenia gości i to jest koniec. To jest tak długotrwały okres, taki długi proces, który zaczyna się już zaraz następnego dnia po zakończeniu pierwszej konferencji. Dlatego chcieliśmy pokazać właśnie przez ten cały czas, jak wyglądają nasze przygotowania. Jeżeli Państwo obserwowali na bieżąco naszą stronę na Facebooku na przykład, właśnie tam pokazywały się odcinki Konfvloga. Tutaj co do nazwy trzeba się zwrócić wstecz. Zostałem zainspirowany tutaj przez wykład z towaroznawstwa pana pułkownika doktora Tomasza Jałowca. Pomyślałem sobie, że skoro można nazwę towaroznawstwo rozbić na dwa człony, czyli na towar i znawstwo, tak samo my możemy sobie skonstruować taki projekt, który będzie się nazywał konfvlog. Konf, czyli odnosi się do konferencji, a vlog jest to forma sieciowego wideo. Dawniej pisano blogi ręczne, dalej się to jeszcze robi, ale powoli jest to tak zastępowane właśnie takimi wideofilmikami. Może dlatego, że ludzie są bardziej leniwi, albo mają po prostu lepszy internet i mogą oglądać filmiki na bieżąco. A teraz zapraszam Was na kilka urywków, jakie udało mi się zarejestrować podczas całej konferencji.
Się na przerwę.
Mamy nadzieję, że każdy z Was znalazł dla siebie coś naprawdę ciekawego. Ja akurat nie mogłem się za bardzo nudzić, bo nie dość, że nagrywałem, prezentowałem, to jeszcze prowadziłem konferencję, ale mam nadzieję, że tylko jak nawet nas słuchaliście, to byliście głęboko zainteresowani wszystkimi treściami.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Krekora. Jest mi niezmiernie miło poinformować, że od bieżącego roku akademickiego u boku doktora Kurowskiego pełnię zaszczytną funkcję młodszego opiekuna naukowego Koła Naukowego Studentów Logistyki Akademii Obrony Narodowej. Korzystając z okazji, chciałbym się podzielić kilkoma spostrzeżeniami, w jakiś sposób skomentować dzisiejsze spotkanie koła, które miało charakter sprawozdawczo-wyborczy. Alicja Markiewicz, Weronika Kukla, Patryk Auerbach, Monika Noworolnik oraz Marcin Witek. To pięcioosobowy skład nowo wybranego zarządu, który w najbliższym roku akademickim będzie przy aktywnym współudziale, tak, kilkudziesięciu kolegów i koleżanek odpowiadać za dalszy rozwój tejże organizacji studenckiej. Mając pewien bagaż doświadczeń związanych z funkcjonowaniem różnych organizacji studenckich, mogę powiedzieć, mogę stwierdzić z pełną odpowiedzialnością, że dalszy, stabilny, konsekwentny rozwój Koła Naukowego Studentów Logistyki Akademii Obrony Narodowej nie jest w żaden sposób zagrożony. Co więcej, powiem, że ten proces jest i powinien być jak najbardziej bezpieczny. Zwycięstwo w najbardziej prestiżowym ogólnopolskim konkursie logistycznym organizowanym od 10 lat na Politechnice Warszawskiej, to jest Forum Młodej Logistyki, zajęcie czołowych miejsc na podium, między innymi na Politechnice Poznańskiej, czy też na Akademii Morskiej w Gdyni, organizacja Międzynarodowej Konferencji Logistyka a Bezpieczeństwo, czy też cykl kilkunastu wykładów z udziałem przedstawicieli świata biznesu, praktyków i wybitnych teoretyków logistyki w ramach Akademii Menadżera Logistyki. To takich kilka najlepszych wyznaczników, które stanowią, które mówią o tym, jak duża siła, jak duży potencjał drzemie w tych ludziach, którzy są i działają w Kole Naukowym Studentów Logistyki Akademii Obrony Narodowej. Tutaj z dumą możemy wszyscy się poszczycić tymi wieloma różnymi osiągnięciami. I co jest najważniejsze, co należy podkreślić, to jest to, że z roku na rok udaje nam się utrzymać ten wysoki poziom działania, tak, który procentuje i tak dalej. Co jest jeszcze ważniejsze, to jest to, że jesteśmy w stanie zapewniać pewnego rodzaju ciągłość pokoleń i ten rozwój nie jest w żaden sposób zagrożony, tak? Możemy sobie wszyscy tego pogratulować. Natomiast takim tytułem pozytywnego, optymistycznego zakończenia chciałbym zaprosić wszystkich do aktywnego udziału we wszystkich projektach, we wszystkich przedsięwzięciach, które są zaplanowane na najbliższy rok akademicki. Także tyle, dziękuję ślicznie za uwagę i pozdrawiam, do zobaczenia.